kapturku, niosę koszyk z jedzeniem dla chorej babci. Wilkowi pociekła ślinka i pobiegł na skróty do domku staruszki. Zapukał do drzwi. Kto tam? Ja, babciu. Czerwony kapturek. Przyniosłam koszyk z jedzeniem. Wejdź, kapturku. Wilk wszedł, rzucił się na babcię i pożarł ją. Rety zjadł ją. Chwilę potem przyszedł czerwony kapturek, a wilk wskoczył do łóżka, owinął się w babciną pustkę i przemówił cienkim głosem, żeby oszukać kapturka. Wejdź, kochana wnuczko. Babciu, dlaczego masz taki gruby głos? Żebyś lepiej mnie słyszała. Orety, jakie masz duże oczy? Żeby lepiej cię widzieć. Jakie wielkie masz łapy? Żeby cię głaskać. A jaką wielką paszczę? Żeby móc cię zjeść. Wilk wyskoczył z łóżka i w mgnieniu oka pożarł kapturka. Biedny kapturek, biedna babcia. Zginęły w paszczy wilka? Wcale nie. Pewien myśliwy od dawna tropił wilka. Upolował go, otworzył mu brzuch i co zobaczył? Czerwonego kapturka oraz babcie, całe i zdrowe. Ale, Demolka Nelson, obudź się. Czy ktoś mógłby przynieść nam kawy? Nie maruś, pomóż mi posprzątać. Zaraz. Nigdy więcej nie zostanę tu na noc. Cześć Mariczuj. Rety, co się stało? Ktoś was zbombardował? Chciałbym, żebyśmy pomagali potrzebującym w sądzie lub na komisariacie. Zgadzam się. Kiedy będziemy mogli zacząć? Na razie nie mam żadnej sprawy, ale nie brak młodych ludzi, którzy pakują się w kłopoty. Kiedy coś się wydarzy, skontaktuję się z panem, byśmy razem zajęli się sprawą. Wstydźcie się, omal nie podeptaliście mojego portretu. Pęka mi łeb. Nie trzeba było tyle chlać. Nie będziesz mnie malował? Masz kaca? Myślisz, że można pracować w takim bałaganie? A Nelson nie pomoże mi sprzątać. Nie ma sprawy. Zapłać, a raz, dwa zrobię porządek. Zgoda. Impreska była na całego i niezła demolka. Co ci się stało? Podobno uciekłaś? Gdybym została, wydrapałabym Amadorowi oczy. I następnym razem to zrobię. Ten świntuch mnie pocałował. I już ja mu pokażę. Nie dajesz się dotknąć. Na pewno nie komuś takiemu jak Amador. Nie znoszę go. Brzydę się nie. Co za facet. Czego wam brakuje? Wielu rzeczy pani Belarde. Ubrań, środków czystości, lekarstw, jedzenia. Dzieci powinny pić dużo mleka. Ale dzięki ludziom takim jak pani, jakoś dajemy sobie radę. Chociaż bywa ciężko. Zawsze chętnie pomogę matko Karmelowi. Bóg Pani to wynagrodzi, Pani Velarde. Raczej niech mi wybaczy. Marichui jest w kiepskim nastroju. Dlaczego? Niewa koszmary. I budzi się z krzykiem. Zawsze mnie straszy. Chyba rozumiesz. Co jej się śni? Że ścigają ją mężczyzna. Chwyta od tyłu. A kiedy ona chce zobaczyć kto to? Budzi się. Marichuj nigdy go nie widziała. Może przeżyła coś podobnego. Może jakiś mężczyzna chciał ją skrzywdzić. Czekałam na ciebie. Chcę z tobą porozmawiać. Jakiś kłopot z maitą albo z moją siostrą? Nie. Chcę, żebyśmy gdzieś pojechali. Ty i ja. Teraz nie mogę. Ale ty jedź, jeśli chcesz. Bez ciebie? Zabierz naszą córkę albo mamę? Chcę jechać z tobą. Będę teraz współpracował z sędzią Belardem. Chodzi o trudną młodzież. Wolisz trudną młodzież ode mnie? Poświęcasz mnie dla niej? Nie pozwolę ci. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłam Mariciu i była jakby nieobecna. Zwróciłam na nią uwagę, bo siedziała na progu jakiegoś domu całkiem oszołomiona, jakby nie z tego świata. Wróciłam po trzech godzinach. A ona wciąż tam była. Zapytałam, stało ci się coś? A ona... Kogusz, ja widzę. Cześć! Wczoraj nie mogłem się ciebie doczekać. Dziś skończyłam wcześniej. Facykarz nie chciał pracować. Gdybyście widzieli ten bałagan, wszystko porozwalane. A malarzowi pękała głowa. Pewnie dlatego, że za dużo wczoraj wypił. Zobaczę, co z fasolą. Podaj mi kawę. Proszę. Posprzątałam mu mieszkanie i zarobiłam parę groszy. Vincent mówi, że bawili się do rana. Dziś znowu będą balować. Byłaś tam? Jasne. Wybawiłaś się? Nie. Byłam tylko chwilę. Nawet nie tańczyłam, choć bardzo lubię. Ale dziś na pewno się zabawię, bo pójdziemy na dyskotekę. Wincentem nie zaprosił. Pójdziesz? Czemu nie? Nie idź z nimi. Unikaj tych ludzi. Jeśli te łobuzy pakują się w kłopoty, to nie twój problem, lecz ich rodzin. To byłoby zbyt wygodne i egoistyczne, skoro wiem, jak im pomóc. Tym typkom nic już nie pomoże. Przeciwnie: potrzebują wsparcia i zrozumienia. Nawet najbardziej zatwardziali przestępcy mogą się zmienić. Wiem z własnego doświadczenia. Z własnego doświadczenia? Chcesz powiedzieć, że miałaś podobne kłopoty? To fajni ludzie, zabawni, prawie wszyscy Są sympatyczni i dobrze się z nimi czuję Chcę się tylko rozerwać Rozerwać? Ale jak? Tańcząc, rozmawiając, bawiąc się Trzeba korzystać z życia i zapomnieć o tym, co nieprzyjemne jest to Każde doświadczenie, nawet w cudze, może okazać się pożyteczne. Lepiej zatroszcz się o bliskich, zaczynając ode mnie, a inni niech sobie radzą sami. Wybacz, ale nie mogę z Tobą jechać.